Praktycznie tydzień zaraz minie. Jak to szybko leci. Mam nadzieję, że nadal będziecie tak pozytywnie odbierać te moje vlogmasy jak do tej pory. Bardzo się cieszę zresztą, że Wam się one podobają, że ze mną tutaj jesteście i mam nadzieję, że miło sobie spędzacie chwilkę czasu właśnie razem ze mną. Dzisiaj poranek był taki trochę na wariata, ale udało się w miarę załatwić wszystko to, co było w planach. Ja właśnie jestem tutaj z kocykiem, siedzę sobie pod kocem, a przed chwilą powiem Wam, że miałam drzemkę, bo już wracając do domu e, czułam, że coś jest nie do końca tak, jak być powinno i położyłam się pod kocem. Jeszcze się nie czuję za dobrze, powinnam w sumie iść na zakupy do Lidla, ale nie wiem, czy to dzisiaj się uda. Zobaczę, jeszcze w sumie mam trochę czasu, więc zobaczę, jak to po prostu wyjdzie, a jak nie, no to przełożę to, nic straconego. Dzisiaj byliśmy w Jysku i jestem bardzo y, zaskoczona pozytywnie tym, jaki tam jest asortyment i tymi cenami, bo naprawdę dało się znaleźć fajne ozdoby świąteczne, ale też takie, wiecie, inne dekoracje w bardzo fajnych cenach. No i właśnie, jeżeli już o tym mowa, to powiem Wam tak, że ja dwa lata, dwa lata żeśmy w sumie rozglądali się za takim, nie wiem jak to dokładnie się nazywa, czy to jest dziadek do orzechów, czy strażnik świąt, ale wiecie na pewno o co chodzi, o tego żołnierzyka takiego, dziadka do orzechów, no zwał jak zwał, nie wiem jak to się powinno mówić na tą, na tę figurkę. No i właśnie one zwykle były dosyć drogie albo miały takie bardzo pstrokate kolory, coś nam tam zawsze nie pasowało w nich. No a dzisiaj w tym Jysku trafił się bardzo fajny deal, dlatego że mm, znaleźliśmy coś takiego. To jest właśnie taka drewniana figurka. Trzeba było patrzeć, bo niektóre były poobijane. Jakość tutaj bym powiedziała, że jest no naprawdę bardzo fajna. Gdzieś oczywiście jakieś nitki z tego kleju na gorąco ściągnął, ale wygląda on bardzo ładnie. Jest taki biały yy, ze złotymi elementami brokatowymi, no iście świąteczny. I on był za dwadzieścia pięć złotych, a jest no dosyć spory, więc tutaj pozytywne zaskoczenie, tak jak mówię, bo no zwykle te figurki są w takiej cenie około pięćdziesiąt złotych. To nie jest taka największa, ale taka dosyć pokaźna. I ja jakiś czas temu byłam z siostrą w Intermarché i tam właśnie też sobie sprawdzałam, bo były takie figurki, tylko że takie malutkie, no i nie wiem, połowa tego albo nawet i mniej. Ten zdecydowanie bardziej mi się podoba, jeżeli chodzi o kolor i w ogóle, więc Jakbyście jeszcze szukały lub szukali takich świątecznych dekoracji, to w Jysku jest tego całkiem sporo i fajnie wychodzi to cenowo. Możecie sobie sprawdzić nawet na tym moim mini przeglądzie, który dla Was nagrałam, bo starałam się tam dla Was uchwycić takie najciekawsze rzeczy, nie tylko te świąteczne, bo naprawdę dużo tam było takiego asortymentu, który wpadł mi w oko. I były bardzo ładne pościele i ładne poduszki, jakieś takie, wiecie, pierdółki w postaci wazonów, kubki były piękne, jedne były takie ładne kubeczki. No, w ogóle dodałam Wam na mojego Instagrama link do um, futerka, które było, jest w sklepie La Kamejka, um, do rozmiaru M i wstawiłam tam link z Vinted, ale na to Vinted wstawiłam zdjęcie um, jakby z naszego sklepu i przez to właśnie zostało ono usunięte, to ogłoszenie, więc będę musiała porobić też zdjęcia rzeczy wszystkie, które chcę sprzedać i wystawić. Mi zależy na tym, żeby tego się pozbyć, żeby to sprzedać, bo nie chcę tego po prostu wszystkiego przewozić, przenosić i tak dalej, bo wiecie, takich rzeczy em, domowych i tak jest sporo. Kurczę, muszę zrobić jakieś zdjęcia takie, wiecie, typowo na Vinted, nie? Bo żeby tam nie było znowu żadnych problemów. Em, mam też trochę rzeczy lumpeksowych, e, z holi lumpeksowych, które po prostu no jakoś w nich nie chodzę, wiecie jak to jest. Kupuje się, pochodzi się trochę, potem wpadają jakieś nowe rzeczy, więc, więc tego troszeczkę jest. Mam nadzieję, że uda mi się to w najbliższych tygodniach zrobić właśnie do końca tego roku. Chciałabym, żeby mi się to udało, no ale to wszystko zależy, jak wyjdzie, więc też na razie, wiecie, mam to w planach, ale zobaczymy, jak się to ułoży. A że już byliśmy w tym Jysku i to jest w jednej galerii, w jednym miejscu, gdzie jest Hebe, które ja uwielbiam, bo bardzo lubię tą, tę drogerię, a rzadko tam jestem, naprawdę bardzo rzadko teraz, bo po prostu jakoś nie mam po drodze i nie wiem, jakoś nie mogę tam trafić. To udałam się właśnie do Hebe i kupiłam tusz. Wybrałam tusz Hean Sensual Mascara. Nie wiem, czy on jest fajny, nie widziałam go nigdzie u nikogo, ale wiecie, dlaczego się zdecydowałam? Dlatego, że on jest zaklejony tutaj. I stwierdziłam, że no biorę, bo większość tych tuszy nie miało żadnych zabezpieczeń. W ogóle większość kosmetyków w Hebe nie miało żadnych zabezpieczeń. Jest taki błyszczyk z ekstraktem papryczki, czyli powodujący efekt powiększenia ust w odcieniu trzynaście. Taki, wiecie, fajny, bo niewielkich rozmiarów jest. Bardzo w ogóle interesujące opakowanie, coś takiego niespotykanego. Fajny aplikator, mały, ale jak dla mnie w sam raz. I to jest taki gęstszy błyszczyk, ja go sobie trochę nałożyłam z ciekawości już na usta. Zapowiada się bardzo fajnie, nie wiem do końca, jaki będzie dawał efekt, wiecie, jeżeli chodzi o to pieczenie i kolor, bo ja go tak na szybko nałożyłam na pomadkę, którą wcześniej miałam już, więc tutaj sobie tylko tak sprawdziłam. On z tego, co widzę pod światło, ma jakieś tam delikatne drobinki, ale zapowiada się naprawdę bardzo fajnie. Coś, czego szukałam w ogóle, ojejku, jejku, bardzo długo i nigdy nie mogłam trafić. Essence, taki przeźroczysty błyszczyk, Volume Lip Gloss, taki, który no Jest chyba wszystkim znany, bo on robił furorę już dawno temu. Jeszcze go nie testowałam, ale z tego co widziałam, to on robi efekt pięknych, takich lustrzanych, soczystych ust. I jako że teraz jest właśnie sezon na takie spierzchnięte usta, ja mam Carmex w słoiczku, wróciłam po latach i y, jestem zadowolona. Ale no czuję, że wiecie, gdzieś mam jakieś suche skórki na tych ustach i one mi czasem aż przeszkadzają. Nie tylko w malowaniu ust, ale wiecie, po prostu je czuję, jak mówię, czy coś i to jest takie trochę wkurzające. To z Claresy y, wrzuciłam do koszyka y, Lip Scrub Hot Raspberry. To jest taki klasyczny w słoiczku. Ten tutaj ma takie jakieś zabezpieczenie. Pachnie, no tak jak można było się tego spodziewać, malinowo. Całkiem przyjemnie. O, ładny kolor, nie? Taki mega, mega, mega soczysty, malinowy. Mam nadzieję, że on nie będzie barwić, bo miałam kiedyś taki z Wibo bodajże i on zostawiał gdzieś kolor, wiadomo, później się to jednak zmywa, e, tak czy siak, ale to nie, prze, nie przemówiło do mnie to i wolę takie naturalniejsze, powiedzmy, jeżeli żeby koloru po prostu nie było, bo nie widzę sensu, żeby w tych skrabach był mm, właśnie kolor. I już nie wiem, od kiedy ta szafa Claresy tam jest w tym moim Hebe. Kiedyś na pewno nie było. Kosmetyki tej marki bardzo lubię. One są zresztą w ogóle tanie, bo ten tutaj skrab kosztował siedem z hakiem. Ten błyszczyk był na promocji za dziesięć coś, także rewelacja. Ten tusz też wzięłam w promocji, był za piętnaście złotych, bo to akurat pamiętam. Chciałam właśnie też kupić jakiś tusz z Claresy, ale one, te kosmetyki właśnie, jedynym takim minusem dosyć sporym jest to, że one, żaden z których tam widziałam, nie miał zabezpieczenia, żadnej foliki, niczego i mnie to trochę, wiecie, tak no zniechęciło, bo tusz jednak e, to już w ogóle, no jak ktoś otworzy, to wiadomo, później on może być e, nie do końca fajny, może po prostu albo być suchy w środku, albo się kruszyć, wiadomo jak to jest z tuszami, więc y, dlatego no, dlatego no, wzięłam ten z e, Hean. Nawet nie wiem, jaka to jest szczoteczka, ale powiem Wam, że chyba jak wzięłam ten, to zostały jeszcze tylko dwa, więc może to jest jakiś fajny tusz. Nie wiem, nie spotkałam się z nim. Jak macie w ogóle jakieś doświadczenia odnośnie tych produktów, to możecie mi dać znać, bo jestem bardzo ciekawa. No i niezwykle się cieszę, że te Claresy dorwałam, bo, bo też już od jakiegoś czasu chciałam te błyszczyki sprawdzić, przetestować i, i fajnie, że będę miała okazję. Bardzo, bardzo miło. Także to jest, można tak powiedzieć, taki mój mały prezent mikołajkowy, ale taki, jaki powinien być, czyli taki, który cieszy.